Dziejów RMP, czyli udział Ruchu Młodej Polski w strajkach sierpniowych. Tak jak Andrzej Kołodziej powiedział, na Wybrzeżu były generalnie dwa duże środowiska opozycyjne. Środowisko WZZ, którego liderem był Bogdan Borusewicz, członek KOR-u, i środowisko Ruchu Młodej Polski, które wyrosło na bazie pisma Bratnia ze środowiska młodych Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela w okresie dekompozycji tego ruchu. Te środowiska oczywiście, i to była specyfika Wybrzeża, rzeczywiście dobrze z sobą współpracowały, pomimo różnic. I to były wspólnie organizowane manifestacje trzeciomajowe, 11-listopadowe i manifestacje pod Stocznią w rocznicę grudnia. To były wspólne spotkania, również towarzyskie. I to było poczucie takiej z jednej strony pewnej rywalizacji, z drugiej strony jednak głębokiej wspólnoty naszego losu. 3 maja 1980 roku na zorganizowanej przez Ruch Młodej Polski manifestacji po mszy w Bazylice Mariackiej, po przemówieniach Tadeusza Szczudłowskiego, członka Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, i Dariusza Kobzdeja z Ruchu Młodej Polski, który odczytał oświadczenie, które wydaliśmy z okazji 40. rocznicy zbrodni katyńskiej, grupa czołowych działaczy RMP została zaatakowana i wyrwano z naszych szeregów Darka Kobzdeja i Tadeusza Szczudłowskiego, skazano ich w trybie przyspieszonym na 3 miesiące aresztu. Akcja, którą zorganizowaliśmy w ich obronie, w solidarności z nimi, oni głodowali, siedząc w areszcie, była przez nas odczytana jako bardzo wielki sukces i dalszy krok w kierunku integracji ze środowiskiem WZZ. Obliczamy, że około 100 tysięcy ulotek zostało rozrzuconych z naszym oświadczeniem i niemałą jej część rozrzucili koledzy ze środowiska WZZ. Kiedy na początku sierpnia nasi koledzy wychodzili z więzienia, mieliśmy poczucie wielkiej dumy, satysfakcji I właśnie wspólnoty. Wszystko wskazuje na to, wczoraj próbowałem to jeszcze ustalić dokładnie z Bogdanem Borusewiczem, czy było to 9 sierpnia, czy 10 sierpnia, moim zdaniem 9 sierpnia. W mieszkaniu naszych działaczy Piotra Dyka i Ewy Dykowej odbyło się takie spotkanie integracyjne i spotkanie na powitanie naszych przyjaciół wynędzniałych po tych 3 miesiącach głodówki. Na tym spotkaniu był Wałęsa, była pani Ania, byli Gwiazdowie, był Borusewicz, był, wydaje mi się, że Andrzeju też byłeś na tym spotkaniu, ale tego nie jestem pewien. Myślę o Andrzeju Kołodzieju. Na tym spotkaniu rozeszła się wiadomość, że z pracy została zwolniona pani Anna Walentynowicz. I wiadomo, to jest opisane, że Bogdan Borusewicz wychodził z niektórymi członkami, uczestnikami tego spotkania na zewnątrz. Wiadomo, że w mieszkaniu były podsłuchy, aby i tam naradzał się z Wałęsą, na pewno z Borowczakiem, w sprawie rozpoczęcia strajku w stoczni. Jeśli chodzi o nasze środowisko, my nie byliśmy poinformowani i wprowadzeni w to, że strajk wybuchnie. Strajk rzeczywiście o tym wiedziało bardzo wąskie grono ludzi z WZZ-ów, my nie. I od razu też chcę powiedzieć, że my mieliśmy poczucie w RMP, że nasza praca przynosi owoce, że praca opozycji przynosi owoce. Było coraz więcej ludzi, którzy się do nas przyłączali albo okazywali nam sympatię. Ale uczciwość wymaga, aby powiedzieć, że nie mieliśmy poczucia, że jesteśmy przed tak wielkim jakościowym skokiem, że jesteśmy tuż przed rzeczywiście tym tąpnięciem, które będzie początkiem końca komunizmu. Wiadomość, jak powiedziałem, o strajku nas zaskoczyła, ale jeszcze tego samego dnia, 14 sierpnia, spotkaliśmy się w mieszkaniu Jana i Haliny Samsonowiczów w takim bloku w dzielnicy Gdańska na Przeróbce, gdzie starszyzna naszego środowiska podjęła decyzję, że staramy się ze wszystkich sił temu strajkowi pomóc. Tak się składa, że z dokumentów IPN-u dysponuję tutaj Meldunkiem działającego w naszym środowisku agenta. Nie była to żadna bardzo ważna postać, był to młody adept, ale jakimś dziwnym trafem 15 rano zjawił się już u mnie i trzeba powiedzieć, że dosyć wiernie opisał, co się działo. W dniu wczorajszym około godziny 10 udałem się do Hala. W jego mieszkaniu zastałem Wildsteina z Krakowa z żoną i Mirka Rybickiego. Z Halem i Rybickim udaliśmy się do miejsca pracy Samsonowicza na Akademię Medyczną. Po przyjściu do Samsonowicza zastaliśmy u niego Bożenę Rybicką. Notabene Bożena Rybicka była pierwszą osobą z naszego środowiska, która weszła na teren Stoczni Gdańskiej wieczorem już pierwszego dnia. Po przejściu do Samsonowicza zostaliśmy u niego Bożenę. Panowała ogólna panika, no tutaj bym dyskutował z tą opinią, gdyż wszyscy orientowali się, że Służba Bezpieczeństwa zorganizowała na nich obławę. W miejscu pracy Samsonowicza powstało oświadczenie solidaryzujące się ze strajkującymi, zredagowane przez Aleksandra Halla. Tak się składa, że oryginał tego oświadczenia, które rzeczywiście pisałem koło godziny 12 w piątek 15 sierpnia, zachował się. Jest w zbiorach mojego przyjaciela Mirosława Rybickiego i to oświadczenie pozwalam sobie odczytać. Mam do niego stosunek sentymentalny. W dniu wczorajszym rozpoczął się strajk załogi Stoczni Gdańskiej. Obok postulatów ekonomicznych wysunięto żądania budowy pomnika upamiętniającego ofiary stoczniowców zabitych w grudniu 70 roku, przywrócenie do pracy wszystkich represjonowanych z przyczyn politycznych, uwolnienie więźniów politycznych. Wyrażamy pełną solidarność z tymi żądaniami stoczniowców gdańskich, z naszymi przyjaciółmi z Wolnych Związków Zawodowych Trójmiasta. Ruch Młodej Polski wielokrotnie przy okazji obchodów rocznicowych 11 listopada, 3 maja, Gdańskiego Grudnia domagał się spełnienia postulatów politycznych wysuwanych przez strajkujących stoczniowców. Zwracamy uwagę na powagę sytuacji, w jakiej znajduje się nasz kraj. Władza rządząca w Polsce usiłuje przekonać społeczeństwo, że trudności gospodarcze mają charakter obiektywny, że jedyną drogą wyjścia z obecnego kryzysu jest rzetelna praca, usiłuje uczynić całe społeczeństwo współodpowiedzialnym za obecną sytuację w kraju. Nie możemy się zgodzić z taką oceną. Komuniści sprawują władzę w Polsce od 35 lat. Wzięli ją bez społecznego mandatu, nigdy nie starali się go uzyskać. Oni wtaczali i realizowali politykę społeczną i gospodarczą. Oni podejmowali decyzje, społeczeństwo było obiektem ich manipulacji i eksperymentów. Oni więc ponoszą pełną odpowiedzialność za obecny kryzys. Nie ma on zresztą wyłącznie charakteru ekonomicznego. Jest w równej mierze kryzysem społecznym i politycznym, kryzysem władzy PZPR W Polsce, ale nie kryzysem narodu polskiego odzyskującego swą podmiotowość i godność. Aby Polacy zdobywali się na wyrzeczenia, zaakceptowali program zaciskania pasa, muszą mieć zaufanie do władzy. Muszą być przekonani, że rzeczywiście kierują się dobrem, że kieruje się ona dobrem narodu. PZPR nigdy nie wykazała się zrozumieniem polskiego interesu narodowego i polityczną mądrością. Musi ją wykazać społeczeństwo polskie, strajkujący i opozycja demokratyczna. Jedyną drogą jest spokojne organizowanie się, spokojne i rozważne upominanie się o swe prawa. Nie można dać się sprowokować i szukać zwycięstwa, stosując przemoc. Musimy być odpowiedzialni za Polskę i jej przyszłość. Zwyciężymy. I to oświadczenie zostało przekazane naszej zakonspirowanej sekcji technicznej i było powielane i rozprowadzane na terenie Trójmiasta i oczywiście później na terenie stoczni. W godzinach popołudniowych 15, to jedno z najsilniejszych wspomnień w moim życiu, szedłem po raz pierwszy z Darkiem Kobzdejem świętej pamięci, z Janem Samsonowiczem, z Andrzejem Słomińskim, dzisiaj profesorem, sławnym profesorem medycyny w Stanach Zjednoczonych i z rzeczonym agentem Tadeuszem Adamskim na teren Stoczni Gdańskiej. Byliśmy witani serdecznie. Po raz pierwszy widziałem tylu robotników w niebieskich drelichach, wyciągających do nas ręce. Prowadzono nas do sali BHP, gdzie trwały rozmowy komitetu strajkowego z dyrekcją. Stronie strajkowej przewodniczył Wałęsa. I wtedy zobaczyłem, jak ten znany mi przecież dobrze od 78 roku opozycjonista, częściej bez pracy niż mający tą pracę, jaką rolę odgrywa w strajku. Gdy weszliśmy, powiedział: proszę wstać, tutaj weszło dwóch bohaterów, którzy za Polskę odcierpieli 3 miesiące więzienia, i zaintonował hymn. Wszyscy śpiewali hymn, w tym dyrektor Klemens Gniech. Tego samego dnia, wydaje mi się, w piątek, oczywiście do strajkujących przemawiali z platformy takiej i Tadeusz Szczudłowski, i Dariusz Kobzdej, także Kazimierz nieżyjący, Kazimierz Szołoch. I tego dnia, wydaje mi się, po raz pierwszy z inicjatywy Magdy Modzelewskiej, naszej działaczki, odbyła się pierwsza modlitwa, która później już towarzyszyła regularnie dniom strajkowym, była ważnym elementem tworzącej się tam wspólnoty. Wydawało się, że następnego dnia zostanie podpisane porozumienie.
I znowu, uczciwie mówiąc, rano w sobotę myślałem: sukces. Jeśli będzie pomnik, jeśli przywrócą do pracy panią Walentynowicz i Wałęsę, duży sukces. No oczywiście wszyscy wiemy, że sukces okazał się znacznie większy, dlatego że strajk nabrał charakteru ogólnotrójmiejskiego, strajk stał się strajkiem solidarnościowym. I w tych godzinach popołudniowych, kiedy już ten strajk solidarnościowy się zawiązywał, znowu spotkało się w wąskim gronie nieformalne szefostwo naszego środowiska, które ustaliło, podjęło decyzję, że nie będziemy próbowali wpływać, wchodzić, próbować wejść do kierownictwa strajku. Inna rzecz, zupełnie jest inną sprawą, czy było to realne, czy nie. Ale że będziemy wspomagać ten strajk. I kierowaliśmy się przekonaniem, zresztą słusznym, że za chwilę cały aparat propagandowy będzie głosił tezę, że elementy antysocjalistyczne chcą wypaczyć słusznych działania robotników. Że jednym słowem zaatakują i KOR, i Ruch Młodej Polski. Tak się zresztą stało od następnego dnia. A więc byliśmy jako siła towarzysząca, wspomagająca. Następnego dnia, i to jest też jedno z najsilniejszych wspomnień w moim życiu, po mszy pod bramą Stoczni Gdańskiej, jedyny raz, pierwszy i jedyny raz w czasie tych dni strajkowych byłem w Stoczni Komuny Paryskiej i patrzyłem na Andrzeja Kołodzieja, którego znałem jako kolegę z WZZ-u, jak silnym jest przywódcą tego strajku, jak starsi robotnicy słuchają go, jak wielka panuje dyscyplina i jedność. To było wrażenie, które pozostaje na całe życie. Co konkretnie robiliśmy w strajku? Przede wszystkim była to pomoc dotycząca produkcji ulotek i dotycząca kolportażu. Z relacji Mirosława Rybickiego pierwsza matryca w Stoczni Gdańskiej, pierwsze stanowisko do powielania było przez naszych kolegów zainstalowane. Także w pierwszych dniach, nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy to było, znowu relacja Mirosława Rybickiego, dostarczyliśmy wydrukowane przez nasze środowisko, co świadczyło o współpracy tych dwóch środowisk, dwa ostatnie numery Robotnika Wybrzeża, 6 i 7.
Drugie zadanie obok produkcji, obok drukowania, również w Komunie Paryskiej, bo tutaj czynni byli szczególnie Andrzej i Wiesław Słomiński, to był kolportaż materiałów strajkowych na miasto, a właściwie na miasta, na Trójmiasta. I wreszcie, można powiedzieć, był to taki nieformalny głos doradczy, formułowany w rozmowach kuluarowych z członkami MKS-u już na etapie formułowania postulatów sierpniowych. Oczywiście najtrudniejszy był pierwszy tydzień przed rozpoczęciem formalnych rokowań do czasu przybycia komisji rządowej. To były dni dramatyczne, dni, kiedy nie wiadomo, jaki będzie los strajku i liczyliśmy się z tym, że może nastąpić interwencja, może nastąpić próba krwawej pacyfikacji strajku. Wydarzenia potoczyły się inaczej. I nie ulega żadnej wątpliwości, niezależnie od tego, jak patrzymy dzisiaj na współczesną Polskę, jak odnosimy się do siebie, do naszych wyborów współczesnych politycznych, że sierpień 80 roku, porozumienia sierpniowe były największym od czasów II wojny światowej zwycięstwem narodu polskiego, były zwycięstwem bezkrwawym, a poczucia takiej jedności i solidarności, jakiej wtedy doświadczyliśmy, mógłbym życzyć współcześnie żyjącym Polakom, młodym Polakom. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.